Witam wszystkich. Czas pandemii, w związku z tym pozdrawiam z mojego domu, z Łodzi. piętnasty Międzynarodowy Festiwal Filmów Turystycznych i Promocyjnych dobiega końca. W związku z tym czas najwyższy, ażeby rozdać te statuetki.
Nagroda specjalna Polish Tourfilm Academy dla filmu.
Złuda miłości, zwątpień, mrok tęsknot, rozbicia, a jednak śpiewać będę wam pochwałę życia.